Wrocław to miejsce spotkań, idei, kultur, historycznych doświadczeń. To także miejsce, w którym po raz piąty, jako Dolnośląski Instytut Studiów Energetycznych, organizujemy najważniejsze wydarzenie w branży – Kongres Energetyczny DISE. To doskonała okazja spotkania najważniejszych decydentów w polskiej branży energetycznej. Przyjadą tu ważni politycy, menadżerowie największych spółek, naukowcy. W tym gronie będziemy dyskutować o przyszłości polskiej i europejskiej energetyki.
To także możliwość merytorycznej dyskusji o nowym obliczu polskiej energetyki, o kierunkach rozwoju oraz wyzwaniach, które czekają nas w perspektywie najbliższych kilku lat.
Kongres Energetyczny to unikatowe miejsce stanowiące przestrzeń do wymiany poglądów, idei oraz innowacyjnych koncepcji energetycznych. Wśród znamienitych gości, których zaprosiliśmy na tegoroczną edycję, są pan premier Mateusz Morawiecki oraz Magnus Hall, prezydent Eurelectric, międzynarodowej organizacji zrzeszającej czołowe firmy energetyczne w Europie, a także wielu znamienitych ekspertów z branży. Taki dobór gości gwarantuje nam najwyższy poziom merytorycznej debaty.
W trakcie tegorocznego kongresu dyskutować będziemy o nowej polityce energetycznej kraju, o miksie energetycznym Polski oraz jego wpływie na kształtowanie cen energii, o elektromobilności oraz problematyce magazynowania energii.
Nie zabraknie również wystąpień oraz paneli dyskusyjnych poświęconych rozwojowi odnawialnych źródeł energii, w tym energetyce wiatrowej, zarówno tej morskiej, jak i lądowej, oraz energetyce solarnej. To również możliwość dyskusji o integracji źródeł odnawialnych z konwencjonalnymi źródłami wytwarzania energii.
Kongres Energetyczny to także przestrzeń dla innowacji i kreatywnego myślenia o branży energetycznej. Dlatego będziemy dyskutować o innowacjach w energetyce, o jej cyfryzacji, a także o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w tym sektorze.
Jest mi niezmiernie miło zaprosić Państwa do udziału w piątej jubileuszowej edycji Kongresu Energetycznego DISE. Spotkajmy się we wrześniu we Wrocławiu. Serdecznie zapraszamy.